To jak pani Ujemna, postanowiła pani, jaki będzie zakres prac? Nie nazywam się Ujemna, proszę pana. Moje nazwisko to Przyjemna. Nie Ujemna. Chodzi mi o odświeżenie sufitów. Wie pan, trzeba zabezpieczyć przed pękaniem i odmalować na biało. No właśnie tak zaglądam na ten suficik. Dużo roboty nie będzie. Pierdyknie się siatkę zabezpieczającą, przejedzie się gładzią i będzie elegancko, pani Przyziemna. Panie, ja się nazywam Przyjemna, a nie Przyziemna. Ale wie pan, ja słyszałam od znajomych, że pan często myli remonty i zlecenia. W efekcie, ludzie mają na przykład inny kolor ścian, czy nie te drzwi, które wybrali. Popatrz pani, co za ludzie. Raz, czy dwa komuś umywalkę zamiast kibelka założyłem, i już afera. Pani się nie martwi, dwie godziny i będzie po robocie. No dobra, niech będzie. Farba jest na korytarzu. Ja w razie czego będę z córką u koleżanki, mieszka obok. No i wzięłam się za mieszkanie, w końcu. Właśnie pan Szczybrocha mi maluje. Dużo gadają, że myli remonty, no ale skoro myli, to znaczy, że ma dużo zleceń i jest dobry. Zaryzykowałam, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Jowitka, spójrz na Oliwcie, jak ona pięknie gryzie te klocki. Będzie miała dobre zęby, do gryzienia mięsa. To chyba po mnie ma. A w ogóle nie mówiłam ci, ale dostałam pracę. Jutro mam pierwszy dzień próbny. Trzymaj kciuki. No coś ty? O ty cholero, co się nic wcześniej nie chwaliłaś? Nie mówiłam nic, bo to dopiero początek, jutro ci wszystko opowiem. Ale czuję, że to praca na dłużej. A teraz dam Oliwii trochę salcesonu, dziecko zgłodniało na pewno. Nie fatyguj się, kochana. Oliwcia jeszcze jest za mała na salceson. Nie no, ja po prostu uduszę to stare dziadzisko. On miał mi odmalować sufit. Oliwciu, mamusia na momencik posadzi cię w foteliku, bo trzeba zadzwonić do tego fachowca za dychę i go skrzyczeć. Kochanie, a co to? Renia zeżarła tyle kilogramów lodu, że zamieniła się w to coś. Chociaż chwila. Ta babeczka tutaj jest jakaś wychudzona, to nie może być nasza Bikrenia. Nawet mnie nie denerwuj. Nie mogę się dodzwonić do tego wariata. Ech, a ostrzegali mnie przed nim, a ja durna go wzięłam.
Kurczę, ale mnie suszy po tej ostrej papryce, na kolację. Całą noc będę teraz pił. Zaczekaj chwileczkę. Czy ja już zwariowałem? Słyszę jakieś głosy. Nie, jeszcze nie zwariowałeś, ale ja owszem, za chwilę mogę zwariować. Jakiś burak mnie tu przez przypadek postawił, choć już dawno powinnam stać w muzeum. Ło rany, to ty jednak gadasz. Proszę, do czego mnie ta grubaska, Renata doprowadziła. Zwariowałem przy niej, po prostu zwariowałem. Oj, już się tak nie użalaj nad sobą. Nie zwariowałeś. Jestem aniołem, pod postacią szklanego posągu. Niewielu ludzi wie, to co wiesz właśnie ty. Przemówiłam do ciebie, bo proszę o pomoc. Jeśli pomożesz mi się stąd wydostać, to spełnię twoje życzenie, jakie tylko sobie zapragniesz. O rany. Ale się podnieciłem. Dobra, dobra. Mów szybko życzenie, bo czasu nie ma. Ale wiesz, spełni się ono dopiero wtedy, jak dotrę w całym kawałku, do muzeum. Tam jest wygodnie, i czuję się jak gwiazda, a tu jak jakaś kura domowa. Ja mam mnóstwo życzeń. Na przykład takie, żeby wypierdzielić z tego miasta Renię, ale szkoda na nią tracić życzenie. Nie mogę się teraz na nic konkretnego zdecydować. Czy moglibyśmy to odłożyć do jutra? A ja w tym czasie postaram się zastanowić. O kurde, jakiś niezdecydowany jesteś, no ale dobra, nie mam innego wyjścia. Jutro o tej samej porze, i w tym samym miejscu. Kochanie, wiesz co, powiem ci, że spodobał mi się ten posążek, czy cokolwiek to jest. Może byśmy tak go zostawili do jutra, co? A potem najlepiej oddajmy to do muzeum. Kto wie, może to jakaś cenna rzecz jest. No chyba cię pogrzało. Nie dość, że jakaś mameja zamiast pomalować mi sufit, to wpierdziela nam posąg, to ja mam jeszcze się tego pozbywać. No ale uwierz mi, że to naprawdę może nam pomóc. Zostawmy to chociaż do jutra. Albo inaczej, nie ruszaj tutaj nic, dopóki nie wrócę z roboty, dobrze kochanie? Nie stawiaj mi warunków, kochanie. No i elegancko, rozdupczone wszystko. Przynajmniej ta cała przejęta, czy jak ona ma na nazwisko, będzie zadowolona. A, a, a. Spokojnie, panie, pan się nie denerwuje. Ten podest też zaraz zniknie, niech pan nie krzyczy jak hiena, podczas godów. Pan nic nie rozumie. Zniszczył pan moje marzenia, do spełnienia. Renia, jesteś tam? Mogę wejść? Jestem, ale załamana. Tym bardziej wchodzę. Co się stało? Siostra, nie uwierzysz. Wywalili mnie z roboty, chyba się poryczę. Jak można tak dobrego pracownika wywalać? O masz ci los, nie spodziewałam się, że cię wywalą. Co znowu się stało?
Wyobraź sobie, zatrudniłam się w fabryce cukierków, stąd też ten superowy i seksowny ciuszek. Wszystko na początku było dobrze, pakowałam cukierki do pudełek. No ale nikt mi nie powiedział, że to są cukierki na sprzedaż i że nie wolno ich jeść. Zdążyłam zjeść ledwie cztery kilo i mnie wywalili. Jestem załamana. Ej, aha.